Magazyn dostosowany dla osób z niepełnosprawnościami.
Mąż pomoc uzyskał i z wnuczką mieliśmy pomoc, bo wnuczka alergik. Trzeba było tu przyjechać, lekarz odpowiednio zadziałał, dziecku przeszło.
Pani Nina korzysta z pomocy fachowców ze Szpitala Powiatowego w Jarocinie. Dla ponad siedemdziesięciu tysięcy mieszkańców powiatu to jedna z najważniejszych lecznic w regionie. Placówka od lat jest rozbudowywana przy znacznym udziale funduszy europejskich. Modernizowany ze środków Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego będzie w najbliższym czasie kolejny oddział tego szpitala. O szczegółach przebudowy mówi prezes zarządu Szpitala Powiatowego w Jarocinie Henryk Szymczak.
Powstanie oddział wewnętrzny już w standardach europejskich, gdzie będą pokoje trzyosobowe, dwuosobowe i jak również izolatki uwzględniające sytuację epidemiologiczną, jaki jest COVID.
Dotacja z W R P O dla tej przebudowy to ponad siedem milionów złotych. Odmieniony zostanie główny gmach, w którym będą utworzone kolejne oddziały. Przybędzie też miejsc na oddziale dziecięcym, który odwiedził we wrześniu marszałek Marek Woźniak.
Zostanie podwyższony standard przebywania pacjentów, znacznie lepszy komfort, który szpital będzie oferował pacjentom, ale także będą takie elementy jak poradnia lekarza rodzinnego, jak poradnia psychologiczno-pedagogiczna, które są tym elementem społecznym tego projektu.
Wymiar społeczny ma szczególne znaczenie, bo ma pomóc osobom korzystającym z tych poradni w powrocie do normalnego życia społecznego i, co ważne, zawodowego. To sprawa kluczowa dla projektów rewitalizacyjnych, a właśnie z tej puli szpital uzyskał unijną dotację, dodaje Henryk Szymczak z zarządu Jarocińskiej Lecznicy.
Uzyskaliśmy tę dotację na modernizację tego szpitala, dlatego że jest ta rewitalizacja po prostu tego Jarocina i się wpisujemy jakby w program rewitalizacji i w program właśnie funduszy unijnych, który przewidują pieniądze, dotacje na ten cel.
Rewitalizowane jest też Śródmieście Jarocina. Inwestycja realizowana jest także ze środków unijnych. Zakłada połączenie rynku, na którym pojawi się zieleń i fontanna z parkiem. Mieszkańcy, podobnie jak pani Maria, nie mogą doczekać się końca prac.
Na razie są tylko utrudnienia, bo to jest dopiero rozpoczęte, to jest daleko jeszcze do końca. Trudno ocenić to, jak to będzie wyglądało. Sądzę, że jak w innych miastach podobnie.
A to już centrum Lwówka, jednego z najstarszych miast Wielkopolski. Jego bardzo charakterystyczny, odnowiony rynek w każdy wtorek i piątek zmienia się w wielkie targowisko o wyjątkowym klimacie, mówi burmistrz Lwówka Piotr Długosz.
Pięć lat temu postanowiliśmy ten rynek zrewitalizować. Wystąpiliśmy w konkursie Wielkopolskiego Programu Operacyjnego. Uzyskaliśmy na sto, sto pięćdziesiąt wniosków siódme miejsce przy składaniu o dofinansowanie.
Unijna dotacja na modernizację rynku wyniosła ponad pięć i pół miliona złotych. Za te pieniądze udało się wymienić podziemną infrastrukturę. Nową płytę rynku uzupełniają fragmenty historycznego bruku z polnych kamieni. Oko cieszą odnowiona wieża zegarowa i żeliwne pompy, które pełnią rolę fontann. Rynek zyskał nowe oświetlenie. Pojawiły się ławki, stojaki na rowery i sporo zieleni. A to już Luboń i wizualizację słynnego domu Włodarza. Zarząd Województwa Wielkopolskiego przyznał na ten cel milion sześćset tysięcy złotych dofinansowania z W R P O. Inwestycja obejmuje adaptację budynku na cele działalności kulturalnej oraz aktywności społecznej, a także związane z tym koszty zakupu sprzętu i wyposażenia pomieszczeń. Burmistrz Lubonia Małgorzata Machalska przypomina też o wartości historycznej tego miejsca.
To bardzo ważne miejsce nawiązujące do naszych myśli niepodległościowych, do pracy organicznej w Wielkopolsce, do współpracy wielkich organiczników.
Nowy dom Włodarza zostanie wybudowany w tym samym historycznym miejscu, gdzie stał przed laty. Więcej informacji o dotacjach unijnych na stronie w r p o kropka wielkopolskie kropka p l. Tam można znaleźć szczegóły konkursów. Planowany jest nabór w poddziałaniu sześć sześć jeden Rehabilitacja onkologiczna, o której będzie mowa w kolejnym odcinku magazynu Zmieniamy Wielkopolskę. Termin składania wniosków upływa trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego roku. Ogólna pula środków przeznaczona na dofinansowanie projektów to ponad trzynaście milionów złotych.